Każdy, i to absolutnie każdy z około 8 miliardów ludzi żyjących dziś na Ziemi jest uznawany za Homo sapiens, jedyny gatunek z rodzaju Homo, który przetrwał po 2,8 miliona lat istnienia tego rodzaju. Nasz konkretny gatunek istnieje zaledwie około 300 tysięcy z tych prawie 3 milionów lat, czyli mniej niż mrugnięcie okiem w skali wszechświata. Choć mimo to jest to całkiem sporo czasu. Ten okres oczywiście dał nam ogromne możliwości do zmian i rzeczywiście zmieniliśmy się od naszych pierwszych dni na Ziemi. A różnic między nami i pierwszymi przedstawicielami Homo sapiens prawdopodobnie jest znacznie więcej, niż można by sądzić na pierwszy rzut oka. Wiele z tych różnic jest niezwykle subtelnych, ledwo zauważalnych, niektóre wręcz niewidoczne gołym okiem, podczas gdy inne zmiany najpierw się pojawiły, a później z powrotem zniknęły. Mam tu na myśli to, że w pewnych aspektach jesteśmy dziś bardziej podobni do pierwszych ludzi niż niektóre grupy ludzi sprzed powiedzmy około 50 tysięcy lat były do nich podobne. I to zjawisko świetnie ilustruje coś, co bardzo zmieniało się w czasie, a teraz powoli zaczyna wracać do wcześniejszego stanu. Nasz wzrost. Powszechnym błędnym przekonaniem jest to, że ludzie zawsze stawali się coraz wyżsi, podczas gdy w rzeczywistości wzrost człowieka przypominał raczej taką szaloną kolejkę górską. Przez większą część ostatnich 100 tysięcy lat byliśmy raczej na tendencji spadkowej. Co więcej, oprócz tego, że się kurczyliśmy, nasze proporcje również się zmniejszały. Ogromna zmiana stała się zauważalna około 10 tysięcy lat temu, kiedy średni wzrost spadł o około 10%. Naukowcy uważają, że mogło to być powiązane z dramatycznymi zmianami klimatycznymi oraz przejściem na rolnictwo, które na początku wiązało się z ograniczoną dietą i niedożywieniem, co w jakiś sposób hamowało nasz rozwój. Dodatkowo obecność zwierząt hodowlanych wystawiała nas na nowe choroby, które również zebrały swoje żniwo. Dopiero bardzo niedawno zaczęliśmy odwracać ten trend. Stajemy się znowu wyżsi i więksi, głównie dzięki bogatszym dietom i opiece zdrowotnej po rewolucji przemysłowej. Odnotowaliśmy naprawdę imponujący powrót do poziomów wzrostu niewidzianych od około 11 tysięcy lat. Ale coś, co najwyraźniej jeszcze się nie cofnęło w żaden widoczny sposób, to stan naszych kości, które wydają się być znacznie lżejsze i słabsze niż u najwcześniejszych przedstawicieli Homo sapiens. Konkretniej zespół badaczy odkrył, że ilość porowatej tkanki kostnej u współczesnych ludzi może wynosić zaledwie połowę tego, co kiedyś, a najwcześniejsi przedstawiciele naszego gatunku mieli gęstość i wytrzymałość kości znacznie bardziej zbliżoną do tych krępych Homo, takich jak Neandertalczycy czy nawet wcześniejsze homininy. Ten zaskakujący spadek prawdopodobnie mocno ograniczył naszą siłę fizyczną, ponieważ nasze kości nie są już w stanie wytrzymywać takich obciążeń jak kiedyś i najprawdopodobniej ma to też związek z rosnącą liczbą chorób kości, takich jak na przykład osteoporoza.
Teraz możecie się zapewne zastanawiać, dlaczego tak się stało. Otóż głównym podejrzanym jest tu wyraźna zmiana stylu życia człowieka na przestrzeni dziejów. W historii można wskazać dwa takie kluczowe momenty przełączenia się naszego trybu życia. Pierwszy to wspomniane wcześniej przejście na rolnictwo. Oznaczało ono mniej wędrówek i polowań, a więc ludzie nie musieli już być fizycznie przystosowani do polowań na ogromne zwierzęta, tak jak miało to miejsce wcześniej. Drugi cios dla naszych kości przyszedł znacznie później, bo w ciągu ostatnich 100 lat, kiedy to siedzący tryb życia stał się raczej normą, dzięki pracy biurowej od 9 do 17 i innym atrakcjom dzisiejszego złożonego społeczeństwa. Co ciekawe, wydaje się, że te zmiany są w pewnym sensie trwałe. Słabsze kości są widoczne u ludzi na całym świecie, niezależnie od środowiska i etapu ich życia. Co zaskakujące, badacze nie zauważyli poprawy nawet w tych bardziej aktywnych grupach. I tylko czas pokaże, jak ten trend dalej będzie się rozwijał. Paradoksalnie jednak, mimo że nasze kości stały się nieco mniejsze, to nasze ciała stały się cięższe, co wiąże się ze wzrostem średniego BMI na świecie, również wynikającego ze zmian stylu życia. I coś jeszcze, co również się nie poprawiło, a może nas wręcz zaskoczyć w alarmujący sposób, to fakt, że nasze mózgi się kurczą. W porównaniu do najwcześniejszych ludzi, a zwłaszcza tych sprzed kilku tysięcy lat, nasze mózgi stają się coraz mniejsze. Obecnie mózg współczesnego człowieka jest o około 12% mniejszy niż w czasie ostatniego cyklu lodowcowego, czyli mniej więcej 17 tysięcy lat temu. Dodatkowo uważa się, że objętość naszych mózgów zmniejszyła się o 100 do 150 cm3 w porównaniu do tych, jakie występowały u wcześniejszych ludzi. Cały ten temat od jakiegoś czasu już budzi kontrowersje. W 2022 roku jedna grupa badawcza ogłosiła, że nasze mózgi się kurczą, ale niedługo później inna grupa temu zaprzeczyła. Jednak w latach 2023 i 2024 opublikowano kolejne niezależne badania, które potwierdziły, że rzeczywiście do tego skurczenia doszło. Chociaż dokładnie kiedy, gdzie i dlaczego nadal pozostaje niejasne. Oba badania zgadzają się jednak co do tego, że największe spadki objętości nastąpiły dopiero w ciągu ostatnich kilku tysięcy lat, mimo że sam trend może mieć znacznie dłuższą historię. W związku z tym pojawiło się kilka interesujących teorii próbujących wyjaśnić to zjawisko. Jedna z najbardziej barwnych to tak zwana hipoteza samoudomowienia, czyli z angielskiego Self-Domestication Hypothesis, która może brzmieć dziwnie, ale pozwólcie, że wyjaśnię. Może nie wszyscy o tym wiedzą, ale mózgi zwierząt udomowionych są średnio o 10-15% mniejsze niż mózgi ich dzikich odpowiedników. Prawdopodobnie dlatego, że udomowione zwierzęta martwią się o mniej zagrożeń i są z reguły bardziej potulne oraz społeczne, przez co nie potrzebują aż tak dużej mocy obliczeniowej do przetrwania. I idea jest taka, że to samo dotyczy też ludzi. W miarę jak budowaliśmy coraz bardziej złożone społeczeństwa, bardziej opłacało się być bezkonfliktowym, a do tego doszedł jeszcze brak zagrożeń. I w ten oto sposób nasz mózg zaczął się, że tak powiem, optymalizować.
Problem w tym, że moment pojawienia się tych złożonych społeczności zupełnie nie pokrywa się z momentem, w którym mózgi zaczęły się kurczyć. Więc wielu badaczy porzuciło tę teorię, podobnie jak kolejną, czyli tak zwaną hipotezę wszystko wiedzących, z angielskiego Know-it-all Hypothesis. To sugeruje, że gdy społeczeństwa się rozwijały i ludzie zaczęli się specjalizować, nie musieli już wiedzieć wszystkiego i robić wszystkiego samodzielnie, co również mogło zmniejszyć potrzebę posiadania dużego mózgu. W końcu we współczesnym społeczeństwie nie musicie się martwić o ataki drapieżników czy polowanie na mamuty. Jednak i tu problemem okazuje się nie do końca pasujący moment tych zmian w mózgu względem zmiany stylu życia. Dlatego obecnie najbardziej wspieraną, a raczej najmniej kontrowersyjną hipotezą jest teoria oszczędzania energii. Dzisiejszy świat jest znacznie cieplejszy niż jeszcze niedawno, a nasz mózg to prawdziwy pożeracz energii. Stanowi co prawda tylko 2% masy naszego ciała, ale zużywa ponad 20% energii w samym stanie spoczynku. Możliwe więc, że nasze mózgi zmniejszyły się, by lepiej odprowadzać ciepło i zmniejszyć jego produkcję. Teraz pewnie zastanawiacie się, jak to wszystko wpływa na naszą inteligencję. Niestety nikt nie przedstawił jeszcze jednoznacznych wniosków w tej sprawie. Naukowcy raczej zadają tutaj pytania niż udzielają odpowiedzi. Na przykład o to, jak aktualne i przyszłe ocieplenie się klimatu wpłynie na dalsze zmiany w naszych mózgach. Szczególnie, że dziś jesteśmy coraz bardziej zależni od technologii, która niejako odciąża nasz mózg, bo nie musimy już samodzielnie przetwarzać tylu informacji. A jeśli choćby część hipotezy samoudomowienia okaże się prawdziwa, no to przyszłość nie maluje się zbyt różowo. I co zabawne, kolejna zmiana również dotyczy naszych mózgów, a konkretnie ich kształtu, który również nie jest już taki jak kiedyś. Dawniej puszki mózgowe były bardziej wydłużone, natomiast dziś nasze mózgi mają bardziej kulisty kształt. W przeciwieństwie jednak do wcześniej wspomnianych zmian, to nie jest proces, który zachodzi obecnie, lecz coś, co wydarzyło się już dawno temu. Obecnie przyjmuje się, że nasze mózgi osiągnęły swój obecny kształt pomiędzy 100 tysięcy a 35 tysięcy lat temu, czyli w późnym Plejstocenie. Wcześniej Homo sapiens mieli jeszcze bardziej archaiczne i wydłużone czaszki. W ramach tej zmiany ku zaokrągleniu mózgu szczególnie wyraźne były dwa obszary: ciemieniowy i móżdżkowy. Obszary te niejako wybrzuszyły się. Doprowadziło to do powstania teorii, że kulisty mózg rozwinął się po to, by poprawić funkcjonowanie tych dwóch regionów. A to dla nas bardzo dobra wiadomość, ponieważ są one powiązane z wieloma korzystnymi zdolnościami, takimi jak planowanie, samoświadomość, pamięć, posługiwanie się narzędziami, funkcje ruchowe, język i poznanie społeczne, czyli rzeczy, które przydają się każdemu z nas. Wygląda na to, że nasze głowy naprawdę wzięły na siebie ciężar ewolucyjnych zmian, ponieważ kolejna zmiana, która się pojawiła, nie dotyczy już mózgu, ale naszych zębów oraz szczęk. W dzisiejszych społeczeństwach mocna szczęka często jest uważana za atut. Być może dlatego, że staje się coraz rzadsza.
Obecnie nasze szczęki są mniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. W rzeczywistości Homo sapiens od zawsze rozwijali mniejsze szczęki i zęby w porównaniu do wcześniejszych gatunków Homo, ale dopiero w ciągu ostatnich 10-30 tysięcy lat tempo tej zmiany znacząco przyspieszyło. Naukowcy uważają, że stoi za tym kilka czynników. Po pierwsze, w związku z ogólnym trendem zmniejszania się różnych części ciała, nasze szczęki także zmalały proporcjonalnie. Po drugie, nasza zupełnie inna dieta i styl życia również mają tu ogromne znaczenie, ze szczególnym naciskiem na dietę. Dzięki rewolucji rolniczej, a w ostatnich czasach także dzięki rozwojowi fast foodów i żywności przetworzonej, nigdy wcześniej ludzka dieta nie składała się z tylu pokarmów miękkich. Badacze sądzą, że brak twardszego pożywienia osłabił nasze szczęki i doprowadził do ich zmniejszenia, co zostało potwierdzone także w badaniach na zwierzętach karmionych wyłącznie miękkim jedzeniem. Co więcej, nasi przodkowie nie mieli wygodnych łóżek, tylko twarde podłogi, co wbrew pozorom mogło mieć na nich pozytywny wpływ, ponieważ wymuszało zamknięcie ust podczas snu i prowadziło do lepszej postawy jamy ustnej. Jedną z negatywnych konsekwencji tych zmian jest to, że zarówno nasze zęby, jak i szczęki znacząco się zmniejszyły. Ale szczęki robiły to znacznie szybciej, przez co zębom zaczęło brakować miejsca. To z kolei zwiększa ryzyko takich problemów jak niewychodzące zęby mądrości. Poza tym także wady zgryzu czy ogólne problemy stomatologiczne. A te mniejsze, cofnięte szczęki oznaczają również węższe drogi oddechowe, co może prowadzić do bezdechu sennego. A to już dosyć poważny problem, który ostatnio zyskuje na powszechności. Na szczęście znajdujemy pewne sposoby, by temu przeciwdziałać, głównie u niemowląt i nastolatków. I jeżeli to wszystko was nieco niepokoi, co teraz mówię, to wychillujcie sobie trochę. Chociaż w sumie to nawet nie musicie, bo to akurat samo już się dzieje. Jest to bowiem kolejna zmiana, która dotyczy ludzi z 2025 roku. Stajemy się coraz chłodniejsi, przynajmniej według naukowców. Wszystko to zaczęło się w 1868 roku, kiedy to pewien niemiecki lekarz ustalił, że normalna temperatura ciała człowieka to około 37 stopni. I ta wartość na długo stała się medycznym standardem. Jednak niedawno nowe badanie wykazało, że ta liczba nie tylko jest błędna, ale też znacznie zawyżona. Obecnie uważa się, że przeciętna temperatura ciała to raczej około 36,6. To z kolei skłoniło badaczy do pytania, jak to możliwe, że niemiecki lekarz aż tak bardzo się pomylił. Odpowiedzi szukano w badaniu, które przeanalizowało ponad 200 lat dokumentacji medycznej i wykazało, że nie tylko staliśmy się zimniejsi, ale nasze temperatury cały czas spadają. I to średnio o 28 tysięcznych stopnia Celsjusza na dekadę.
Jeden z badaczy uważa, że przyczyną może być poprawa warunków życia, która zmniejszyła liczbę wirusów, infekcji i chorób towarzyszącym ludziom. A to z kolei obniżyło poziom zapaleń w organizmie, które naturalnie podnoszą temperaturę. A ponieważ choroby i infekcje były przez większość historii człowieka znacznie bardziej powszechne, naukowcy sądzą, że dawni ludzie byli najzwyczajniej w świecie cieplejsi niż my dziś. Co więcej, badacze przewidują, że z powodu postępu technologicznego i zapewne jeszcze lepszej kontroli otaczającego nas na co dzień środowiska, możemy spodziewać się dalszego spadku temperatury ciała. Ale o ile dokładnie, no to tego jeszcze nie wiemy. Kolejna zmiana, którą możemy uznać tym razem za korzystną, dotyczy wieku, ponieważ jako gatunek żyjemy obecnie znacznie dłużej niż kiedyś. Choć bardzo trudno jest dokładnie określić, jak długo żyli pierwsi ludzie, szacuje się, że w całym paleolicie długość życia wynosiła od 22 do 33 lat, czyli tak średnio około 27,5. Obecnie średnia długość życia wynosi 73,2 roku, czyli ponad 2,5 razy więcej. To tak jakby wziąć grupę niedźwiedzi, zostawić je na jakiejś osobnej wyspie, a po latach wrócić i odkryć, że teraz nagle żyją 65 lat. Dożyłyby więc nawet tej nieuchwytnej emerytury. Nie trudno się domyślić, że w naszym przypadku ta zmiana wynika przede wszystkim z naszych postępów technologicznych i medycznych, które znacząco poprawiły stan zdrowia i pozwoliły nam skuteczniej unikać zagrożeń oraz w jakiś sposób z nimi walczyć. Jednak, jak już wspomniałem wcześniej, niektóre negatywne zmiany również są skutkiem naszego rozwoju. Wiele problemów zdrowotnych, takie jak pogarszający się wzrok od ekranów czy nowotwory spowodowane zanieczyszczeniami, stają się coraz powszechniejsze na świecie i prawdopodobnie są one dużo częstsze u współczesnych ludzi niż u naszych przodków. Ostatecznie wiele współczesnych zmian w nas samych można sprowadzić do rozwoju technologicznego i kulturowego, ale czymś, co nie wynika z tych czynników, jest nasza różnorodność, a konkretnie różnorodność fenotypowa, czyli zewnętrzna, która obecnie jest znacznie większa niż kiedyś. Pierwsi ludzie prawdopodobnie byli dużo bardziej podobni do siebie nawzajem niż my dziś, ponieważ po pierwsze żyli na znacznie mniejszym obszarze, po drugie ich populacje były niewielkie i po trzecie zamieszkiwali środowiska dosyć jednorodne. Kilkadziesiąt tysięcy lat temu, a być może nawet i wcześniej, niektóre grupy w końcu zdecydowały się opuścić Afrykę. Najprawdopodobniej z powodu zmian klimatycznych oraz susz, co zapoczątkowało prawdziwą eksplozję różnorodności fenotypowej w wyniku nowych i zróżnicowanych warunków środowiskowych. Z czasem ludzie zasiedlili wszystkie kontynenty poza jednym i w zupełnie różnych środowiskach rozwinęły się w nas takie adaptacje, które wcześniej nie występowały. Dodatkowo w ciągu ostatnich 300 tysięcy lat Ziemia przeszła wiele zmian, jak na przykład ostatnie maksimum zlodowacenia, co również wymusiło dalsze adaptacje i zmiany ewolucyjne w niektórych naszych cechach.
Do takich najbardziej oczywistych i znanych przykładów należy nasza pigmentacja skóry. W miejscach o mniejszym nasłonecznieniu pojawiła się jaśniejsza skóra, która znacznie lepiej przepuszcza promienie UV potrzebne do syntezy witaminy D. Kolor oczu też został ukształtowany przez poziom nasłonecznienia. Na przykład niektórzy badacze sądzą, że niebieskie oczy pojawiły się w wyniku wewnątrzgałkowego rozproszenia się światła, które obniża poziom melatoniny i być może zmniejsza też ryzyko depresji, co miałoby sens w kontekście krótkich dni, z jakimi muszą się zmagać mieszkańcy na przykład Europy Północnej. Ja naprawdę nie jestem w stanie pojąć, jak tacy mieszkańcy Norwegii nie dostają depresji po tym, jak przez pół roku jest ciemno. Ale najwyraźniej jest jednak na to naukowe wyjaśnienie. Ale wracając do tematu. Pojawiły się też proste włosy u niektórych grup, jako taka adaptacja cieplna. Pomagają utrzymać ciepło wokół szyi i głowy oraz ułatwiają odprowadzanie wilgoci. Jeśli chodzi o oczy, to tak zwana zmarszczka nakątna, która jest charakterystyczna dla wielu populacji w Azji Wschodniej i Północnej, to z jej powodu bowiem ich oczy wydają się być odrobinę skośniejsze, przez niektórych uznawana jest za dodatkową ochronę przed ostrym śniegiem i odbiciem światła. Jeśli spojrzymy ogólnie na nasze głowy, to każda grupa ludzi wykształciła różne cechy ułatwiające przystosowanie się do środowiska, prowadząc na przykład do spłaszczenia się twarzy, odmiennych kształtów nosa, różnych budów ciała itd. Wiele z tych cech występuje w dużych populacjach, ale są też takie, które są bardzo specyficzne. Weźmy na przykład lud, jakim są Badżawowie. Jest to grupa zamieszkująca południowo-wschodnią Azję, dokładniej Filipiny oraz Indonezję, znaną z życia na morzu. Uważa się, że wykształcili oni cechy umożliwiające lepsze funkcjonowanie w środowisku wodnym, zwłaszcza powiększoną śledzionę, która jest przeciętnie 2 razy większa niż u ich sąsiadów. Choć śledziona nie jest niezbędna do życia, to magazynuje natlenioną krew, co przydaje się przy długim wstrzymywaniu oddechu. A to Badżawowie potrafią świetnie. Potrafią oni średnio wstrzymywać oddech na nawet 5 minut. Co ciekawe, u morskich ssaków także można zaobserwować powiększoną śledzionę. Z kolei grupy żyjące na dużych wysokościach, takie jak Tybetańczycy czy mieszkańcy Andów, rozwinęły cechy przystosowujące do życia w warunkach niedoboru tlenu, co przejawia się poprzez zmiany w hemoglobinie, niższe tętno spoczynkowe oraz większą pojemność płuc. Fascynujące jest to, że większość z tych cech występuje u niemal wszystkich członków tych grup, nawet jeśli dana osoba nie mieszka obecnie na dużej wysokości. Jednak mimo wszystko różnorodność fenotypowa jest obecnie również dość spora wśród populacji, które pozostały w Afryce, a genetyczna może być tam nawet jeszcze większa. To właśnie ten kontynent wykazuje największy poziom ludzkiej zmienności genetycznej, a różnorodne środowiska Afryki nadal wywierają presję ewolucyjną, prowadząc do znaczących adaptacji, nawet w ciągu ostatnich 10 tysięcy lat.
Przykładem tu może być cecha nosiciela anemii sierpowatej. Nie mylcie jej z osobą chorującą na anemię sierpowatą, która to zmienia kształt czerwonych krwinek, a u osób, które mają tylko tą cechę, zapewnia ochronę przed malarią. Cecha ta występuje u 10 do 40% populacji w Afryce Zachodniej, mimo że wyewoluowała zaledwie około 7000 lat temu. Co więcej, jest bardzo prawdopodobne, że pierwsi ludzie również mieli wiele unikalnych cech wynikających z ich środowiska, klimatu oraz puli genowej. A skoro już mówimy o genach, to jest to temat, który sam w sobie mógłby być osobnym rozdziałem, bo nasze DNA z pewnością się zmieniło i nadal się zmienia. Po pierwsze, obecnie mamy większą różnorodność genetyczną niż kiedykolwiek wcześniej, głównie ze względu na ogromny wzrost liczby ludności na świecie. Dodatkowo pojawiły się u nas elementy takie jak DNA neandertalczyków czy innych wymarłych gatunków ludzi, które zapewne nie występowały u pierwszych Homo sapiens. Biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, widać wyraźnie, że różnimy się zaskakująco mocno od ludzi, którzy chodzili po ziemi na przykład 300 tysięcy lat temu. I być może nieco poetycko, ostatnią rzeczą, o której warto wspomnieć, jest sama zmiana, bo sposób, w jaki się zmieniamy, również się zmienił. Nigdy wcześniej żadne zwierzę nie było w stanie wykorzystywać technologii, by bezproblemowo rozprzestrzenić się po całym świecie i przeżyć niemal w każdym klimacie, jaki sobie wybierze, jednocześnie używając tej technologii w niemal każdej dziedzinie życia. I tak naprawdę nie da się przewidzieć, jaki długoterminowy wpływ uzależnienie od technologii będzie miało na naszą przyszłość. Zwłaszcza że te najdziwniejsze i najbardziej rewolucyjne zmiany zaszły całkiem niedawno. Tak więc chyba pozostaje nam tylko obserwować bieg wydarzeń i trzymać kciuki. I to najlepiej bardzo, bardzo mocno. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało i jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Jeśli spodobał Wam się temat zmian ewolucyjnych, to może spodoba Wam się odcinek o tym, jak ewolucja kilka razy pozmieniała organizmy w taki sposób, że przez przypadek skopiowała samą siebie. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.